Dzień dobry, witam serdecznie w mojej kuchni i zapraszam do wspólnego gotowania. Dzisiaj przygotujemy pyszne śledzie w śmietanie z grzybami. W tym przepisie można użyć grzybów leśnych lub pieczarek. Jest to bardzo smaczna potrawa wigilijna. Sprawdzi się również na inne spotkania z przyjaciółmi i rodziną. Składniki do przygotowania śledzi. 400 g solonych filetów ze śledzi, około 250 g grzybów leśnych lub pieczarek, pół średniej cebuli pokrojonej w cienkie paseczki, 1 łyżka koperku, majonez i śmietana 12 lub 18%, tłuszcz do podsmażenia grzybów, sól i pieprz do smaku. Filety śledziowe zalewam zimną, przegotowaną wodą i odstawiam na około 40 minut. Cebulę zalewam wrzącą wodą i zostawiam do sparzenia. W międzyczasie kroję grzyby w plasterki. Ja mam mieszankę grzybów leśnych. Trafił się nawet jeden rydz, ale można w tym przepisie użyć pieczarek. Do grzybów dodaję około 2 łyżki oliwy i podsmażam grzyby na złoty kolor. Grzyby mam już podsmażone i wystudzone. Doprawiam je lekko solą, nie za dużo, bo filety są słone. Filety śledziowe układam na ręczniku papierowym i odsączam z wody. Odcedzam cebulę. Składniki mam już przygotowane. Podsmażone grzyby przekładam do miski. Wsypuję cebulę i koperek. Dodaję 1,5 łyżki majonezu.
i 2 łyżki śmietany. Jeżeli lubicie więcej sosu w śledziach, można dodać więcej śmietany. Przyprawiam pieprzem i solą. Z solą trzeba uważać, bo filety i majonez były słone. Odsączone filety kroję na kawałki o długości około 2 cm. Mieszam wszystkie składniki. Wstawiam na noc do lodówki, żeby smaki się połączyły. Następnego dnia śledzie są gotowe do podania. Bardzo smaczne śledzie w śmietanie z grzybami będą doskonałe jako potrawa na Wigilię, ale sprawdzą się również na inne okazje. Serdecznie polecam. Dziękuję za obejrzenie mojego filmu. Zapraszam na następny. Do zobaczenia.